Dzień dobry, Zuzanna Dąbrowska, Telewizja wPunkt. Powiedziałabym, że dziś na celowniku jest lewica, gdybym używała takiej terminologii, więc nie na celowniku, ale będziemy rozmawiać o lewicy przed kongresem. A moim gościem jest Bogusław Liberadzki, eurodeputowany Nowej Lewicy, już za chwilę Nowej Lewicy i członek byłego, już za chwilę byłego Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry, panie pośle.
Witam serdecznie panią redaktor, witam oczywiście wPunkt. No i spróbujmy wobec tego trafić w ten punkt w związku z Kongresem Nowej Lewicy.
No to ja zapytam o punkt remanentowy, archiwalny. Czy panu nie żal SLD? Czy pan się czuje patriotą Sojuszu Lewicy Demokratycznej? Przecież ostatnie lata pana politycznej kariery to jest właśnie SLD. Będzie pan tęsknił?
Znaczy zawsze dostaję to, co z pamięci, to co było dobrego, a SLD na swoim koncie miało dosyć dużo dobrego, bo to były chociażby pierwsze rządy 93-97, kiedy miałem zaszczyt być ministrem transportu i gospodarki morskiej. To wtedy nadaliśmy tego ducha prorozwojowego, wtedy mówiło się o tak zwanym tygrysie Europy. Potem drugie rządy 2001-2005, czyli przygotowanie Polski i efektowne i efektywne wprowadzenie do Unii Europejskiej, czyli tutaj i również stabilizacja gospodarcza, bo pamiętajmy, że SLD przejęło władzę po tak zwanej dziurze Bałca, więc dużo dobrego się zdarzyło. Były także momenty trudne, tego też nie ukrywajmy, tak było. No i ostatnie notowania w ostatnich latach były nawet bardzo trudne. Jeżeli odnieśliśmy sukces 2 lata temu w wyborach do Sejmu jako połączone siły lewicy, no i w związku z tym jako ciąg dalszy wydawało się rzeczą naturalną, żeby stworzyć jedną lewicową formację w polskiej polityce. To jest podobne do tego, co dzieje się w bardzo wielu państwach członkowskich Unii Europejskiej, nawet najbliższego naszego sąsiada SPD, którego sukces wyborczy w tej chwili z jednej strony podziwiamy, a z drugiej strony chcielibyśmy z nimi być blisko, żeby się coś przeniosło na nasz grunt w wyborach za 2 lata.
Ale na razie się nie zanosi, bo zamiast zwiększać stan posiadania, to zmniejszacie stan posiadania. Jako wszystkie trzy partie, które tworzą klub parlamentarny w Sejmie, reprezentację w Parlamencie Europejskim, zresztą dosyć skromną w tej chwili, jak widać, chociaż z panem w roli głównej, jako eurodeputowanym, to jest trudna sytuacja. Co z tym zrobić? Co by pan poradził kolegom?
Tak, to jest trudna sytuacja.
Może pan będzie na kongresie?
I przy czym nie możemy o to winić wyborców, musimy o to winić samych siebie i szukać formuły, jak do wyborców dojść. Będzie najbliższy kongres, której tej części, która jest mi najbliższa, ja zatroszczyłem się o to, żeby był bardzo silny akcent proeuropejski. Żeśmy pokazali, i żeby to wybrzmiało, że racja Polski jest w Unii Europejskiej. Sukces Unii jest sukcesem Polski. Porażka Polski to nie musi wcale oznaczać porażki Unii Europejskiej, ponieważ Unia może pójść dalej, tak jak mamy doświadczenia z Wielką Brytanią. Na samym kongresie będziemy gościć przedstawicieli SPD i to wysokiego szczebla, po to, żeby swego rodzaju ten dobry przykład, ta energia pozytywna, żeby ją udzielić tejże sali, żeby w nich się wsłuchać. Będzie też przewodnicząca grupy politycznej Postępowego Sojuszu Socjalistów i Demokratów w Parlamencie Europejskim, pani Iratxe Garcia Perez, Hiszpanka, gdzie również dobrze sobie radzi rząd socjalistyczny. Będzie także przewodniczący Partii Europejskich Socjalistów, Sergiej Staniszew. Także z tego punktu widzenia chcielibyśmy, po pierwsze bardzo wyraźnie podkreślić, że ten fakt łączenia się, tworzenia socjaldemokratycznej struktury Partii Europejskiej może dać nowy impuls do wzrostu notowań. Pani redaktor dobrze wie, że w Polsce się odtworzył ten stereotyp, że są dwa takie punkty najbardziej widoczne na scenie. Z jednej strony Prawo i Sprawiedliwość, z drugiej strony Platforma Obywatelska, nawet jeżeli nazywa się teraz Koalicja Obywatelska. A wszystko pomiędzy nimi jest tak zwanym mroku, więc chcielibyśmy poprzez ten kongres z tego mroku wyjść, żeby silnym akcentem się odbiło. A jeszcze jest jeden element, będzie na naszym kongresie przedstawiciel socjalistów węgierskich, gdzie ich wyzwania i nasze są podobne, bo rządy w obu państwach są podobne, podobnie deklarują i podobnie kwestionują też europejskie wartości, znaczenie Unii Europejskiej, więc z tego punktu widzenia mam nadzieję, że kongres da ten nowy programowy impet, ale także wizerunkowy, bo co jest ważne, wzbudzić pozytywne emocje. A w tych warunkach, jakich mamy, to jakoś czasu, miejsca na te emocje wokół lewicy nie starczyło.
Panie pośle, ale ten wizerunek to sprawa, jeśli chodzi o lewicę, bardzo szeroka, bardzo dyskutowana także w partiach socjaldemokratycznych Unii Europejskiej, którym wyrasta taka konkurencja zielono-czerwona, można powiedzieć, bardziej radykalna. Jak by pan widział ten wizerunek? Czy to właśnie jest bardziej partia i jej działacze typu Tony'ego Blaira, czy bardziej związkowi mówcy, których na przykład ma sporo SPD, oni wygrywali w okręgach, może nie na tej pierwszej linii, ale w okręgach to oni wygrywają dla SPD poszczególne właśnie okręgi wyborcze. Jaka powinna być ta tożsamość? Jak by pan widział nową lewicę? A sama nazwa jeszcze w dodatku nawiązuje do maja 68. Jakoś państwa nie podejrzewam, żeby ta akurat tradycja was zmotywowała, więc jak to ma być? Jak to ma wyglądać?
Panie redaktor, przede wszystkim chcemy się zwrócić również do młodego pokolenia. Tego, że dwa hasła, które są charakterystyczne dla socjaldemokracji. Pierwsze to jest wolność czy swoboda. Drugie hasło, bardziej teraz aktualne, to jest troska o naszą planetę, troska o młode pokolenie. Więc te oba aspekty będą wybrzmiewać. Czy model Tony Blaira, czy model SPD? To w dużej mierze zależy, jakie są lokalne warunki. Obecnie dzisiaj ja uważam, że jesteśmy bliżej raczej modelu SPD, ponieważ nie mamy na razie, przepraszam, że to tak powiem bezpośrednio, charyzmatycznego przywódcy, jakim był Tony Blair. Poza tym polskie społeczeństwo raczej myśli, żeby mieć bardziej włączony, inkluzywny mieć charakter. No i jako spuściznę po Sojuszu Lewicy Demokratycznej mamy silne struktury regionalne i powiatowe partii oparte o dawną strukturę SLD, więc spodziewam się, że to będzie raczej model zbliżony do SPD. I mamy także tradycję współpracy z SPD, zwłaszcza przygraniczną, to jest Zachodnie Pomorze i sąsiadujący land. To jest Lubuskie, sąsiadujący land, to jest Dolny Śląsk i Opole, także z sąsiadami. Także z tego punktu widzenia raczej ten model. No ale dużo będzie zależało od tego, jaka będzie struktura, konkluzja, co się zdarzy na zjeździe, ale programowo rzecz biorąc, opowiadamy się za daleko posuniętą decentralizacją w całym kraju, a także decentralizacją w sposobie kierowania przy jednocześnie jasnym kierunku politycznym partii jako takiej, sposobem kierowania całą nową lewicą.
A czy powinniście dać sygnał także na kongresie w sprawie tego, co dzieje się na granicy polsko-białoruskiej? To jest sprawa nie tylko nasza wewnętrzna, tak jak ją przedstawia rząd Prawa i Sprawiedliwości, że my sami sobie świetnie dajemy radę, nikogo nie musimy informować. To jest sprawa europejska i opinia publiczna, no, może niezbyt szybkim tempie, ale jednak zaczyna się coraz mocniej tym interesować. Czy wy powinniście ludziom, którzy chcą głosować na lewicę, powiedzieć, jak należy podchodzić do tego? Tam umierają ludzie, a jednocześnie jest to granica, jest to granica Schengen.
Tak, pani redaktor, jest projekt rezolucji dotyczący właśnie spraw europejskich, ochrony granicy, polskiego członkostwa w Unii Europejskiej. Tam jest passus na temat, że ochrony granicy wschodniej Polski, a także wschodniej granicy zewnętrznej Unii Europejskiej nie da się przeprowadzić, nie należy przeprowadzać, tylko i wyłącznie siłami polskimi. Opowiadamy się zdecydowanie w tonie potępiającym sprawy aspektu humanitarnego. Będziemy wspominać o łamaniu konwencji międzynarodowych i także będziemy prezentować, to jasno wynika, potrzebę troski o dobry wizerunek Polski w świecie. W ostatnich komentarzach prasy światowej, w tym zresztą możemy wszyscy przeczytać, wizerunek Polski w świecie z punktu widzenia humanitarnego nie jest pozytywny. Wręcz jest wizerunkiem szkodliwym naszym interesom, wyobraźni o Polsce i takiej tradycji, w której Polska była postrzegana. Zatem chcemy wskazać to bardzo wyraźnie i to będzie podkreślone, bez udziału Unii Europejskiej, bez Frontexu, bez włączenia także mediów w cały proces ochrony wschodniej granicy. Bo to ma kluczowe sprawy, kluczowe znaczenie. Jak społeczeństwo jest informowane? Czy jest jedno źródło informacji, czyli rząd, czy są również dostęp do informacji obiektywnych, czyli informacji dziennikarzy. I na to w tej projekcie uchwały, no, który znam dosyć dobrze, jest zwrócona uwaga.
Czy to, co działo się mniej więcej 2 miesiące temu, taki konflikt, który wyszedł na zewnątrz po lewej stronie, dotyczący między innymi tego, jak należy się łączyć i czy w ogóle należy się łączyć z wiosną, wydaje się panu istotny, a pytam tak naprawdę o to, jak pan ocenia proporcje tego połączenia. Wszystko jest 50-50, wiceprzewodniczący, układ we władzach, czy wiosna, która, na co zwrócił pan subtelnie uwagę, mówiąc, że to SLD ma struktury, wiosna ich nie ma, czy wiosna nie została potraktowana pana zdaniem trochę na wyrost?
Redaktora, mówiłem, że SLD ma struktury, nie mówiłem, że Wiosna nie ma, chociaż te struktury Wiosny są słabsze, to prawda. Teraz pewne spory, które prowadziliśmy. Pamiętajmy, że jak wrócimy 2 lata wstecz, tuż po wyborach, kiedy były konwencje i SLD, i Wiosny, podjęliśmy decyzję, będąc w takim dobrym nastroju, prawie euforii, 12,6% poparcia, 50 mandatów w parlamencie, trzecia siła polityczna, że zebraliśmy pewną premię za bycie razem i że tę premię należy wykorzystać jako naukę, wniosek. Trzeba połączyć siły. No i zdecydowaliśmy co do warunków, na których łączymy siły, czyli że SLD i Wiosna po prostu łączą się jako dwie części składowe tej nowej struktury. Były duże debaty i do dzisiaj zresztą trwają na temat porównywalności, która partia jest większa. Wiemy, która partia jest większa. Te spory mamy, czy dyskusje mamy za sobą. Zdaje się, że społeczeństwo, opinia publiczna była poinformowana. Teraz potrzebujemy stworzyć, pierwsze, umówić się co do programu i to na tym programie będziemy decydować. Stworzyć, powołać struktury formalne, czyli zarząd krajowy, no i jednocześnie struktury te kontrolujące zarząd, czyli Rady Krajowe, wejść na szczebel wojewódzki i rozpocząć normalną pracę, bo czas jest na to, żeby rozpocząć pracę. Czas ucieka. Pamiętajmy, że pewne dyskusje wewnątrz są rzeczą normalną, ale przeciągające się spory byłyby destrukcyjne dla struktury. Także poczekajmy na wyniki kongresu, zobaczmy, jak to przebiegnie i bądźmy dobrej myśli, bo tak jak wcześniej mówiłem, zdaje się, że dla socjaldemokracji, dla lewicy w Europie rozpoczyna się dobry czas, zarówno z punktu widzenia Zielonego Ładu, czyli troski o planetę, o klimat, o warunki, w których przyjdzie żyć młodzieży w Polsce, o wolność, swobodę, wolność szeroko rozumianą, czyli adres dla młodego pokolenia, trwanie budujące, konstruktywne w Unii Europejskiej, wzięcie odpowiedzialności proporcjonalnej do znaczenia państwa polskiego i jego rozmiaru w Unii Europejskiej, jako szansę dla naszego przyszłego bezpieczeństwa, pomyślności, sukcesów społecznych, gospodarczych i także poczucia, że jesteśmy w rodzinie, w najlepszym towarzystwie, jakim można być. No i wreszcie takie ostatnie rzecz, odniesienie się do spraw priorytetu czy preferencji dla spraw socjalnych w kraju, ale takich rzeczywiście z pokryciem, nie tylko deklaratywny, ale prawdziwy, ale jednocześnie będziemy pamiętać, to w programie też jest zapisane, o tym, że aby dzielić sprawiedliwie, trzeba najpierw mieć co dzielić. I to co dzielić, to jest właśnie Unia Europejska, nasze członkostwo i środki, które stamtąd przypływają i efekty, które osiągniemy, ale także rozwój naszej gospodarki i przemysłu, i sektora usług, mając na uwadze, że to musi być zielona gospodarka, mając na uwadze, że priorytet musi być dany cyfryzacji tej gospodarki, czyli nowoczesna, no i po to, żeby ludzie odczuwali satysfakcję. Z takim przesłaniem idziemy na kongres i mam nadzieję, że z taką wiadomością po kongresie dotrzemy do społeczeństwa.
Panie pośle, ja się już właściwie poczułam, jakbym słuchała obrad kongresu, bo to było nieomal przemówienie kongresowe, ale na koniec naszej rozmowy chciałabym, żebyśmy opuścili tę salę obrad i chciałam pana zapytać o pana opinię jako eurodeputowanego, ale także jako człowieka, który obserwuje sprawy europejskie. Co właściwie w praktyce może oznaczać orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, który jest prowadzony przez panią Julię Przyłębską o tym, że prawo europejskie nie ma prymatu nad prawem krajowym w żadnej sferze, jak rozumiem ten werdykt. Są teraz dywagacje prawników, różne opinie, ale ja bym chciała pana zapytać z punktu widzenia właśnie politycznego, kogoś, kto jest w Brukseli, na miejscu, co to znaczy?
To jest zła wiadomość. Zła wiadomość dlatego, że to znaczy, że Polska wychodzi niejako z Unii Europejskiej w części sprawiedliwość. To jest zła wiadomość, dlatego że może się to odbić dość silnym echem na naszych partnerach gospodarczych, którzy uznają. System prawny w Polsce niekoniecznie musi być stabilny i niekoniecznie musi być neutralny, jeżeli oni z jakimikolwiek sprawami zwróciliby się jako spór. To także jest moim zdaniem dosyć duże zagrożenie nie tylko dla Krajowego Planu Odbudowy i Funduszu Odbudowy. To może być zagrożenie także dla wielu pozycji w wieloletnich ramach finansowych. Pamiętajmy, że rozporządzenie, które jest podstawą, nie mówi tylko o Krajowym Planie Odbudowy, właściwie w ogóle nie mówi o Krajowym Planie Odbudowy, mówi o Funduszu Odbudowy, ale sformułowany jest także interes finansowy i budżetowy wspólnoty. I kolejna rzecz, która moim zdaniem stawia nas w niekorzystnym świetle, rozpoczęła się wielka debata na temat, jaka Unia Europejska. I w tej debacie Polska nie odegra istotnej roli. Nie będziemy się liczyć. I pamiętajmy, ja to mam cały czas w uszach, kiedy mówiono przed parę lat temu, jak David Cameron Mniej więcej podobnie zaczynał od ten Brexit, od wątpliwości i wtedy jemu mówiono: słuchaj David, licz się z tym, że 27 państw nie będzie czekać, aż ty na coś się zdecydujesz, wahać się. My do przodu bez was. Żeby się nie okazało teraz, że 26 państw pójdzie do przodu bez nas. I to jest dosyć duże zagrożenie i to mnie martwi, bo ja mam świadomość, że nasz sukces gospodarczy, bo jest sukces gospodarczy, nasze przemiany społeczne, to co widzimy, to jest właśnie w dużej mierze za sprawą środków europejskich. I słyszę wypowiedzi, a ostatnio są tak dosyć dobrze słyszane. Przecież my bez tych pieniędzy europejskich damy sobie radę. Cóż to jest? Drobne kwoty. A wcześniej było, że to jest 770 miliardów złotych w ciągu 7 lat perspektywy 2021-2027, a zatem 110 miliardów złotych rocznie. A nasz budżet, strona dochodowa, to jest nieco ponad 400 miliardów złotych. Proszę zobaczmy, jak są tu niespójne przekazy. I proszę zobaczmy, jakie jest rzeczywiście realne zagrożenie. I również źle brzmi stałe powtarzanie, że to jest zabór brukselski. No, to nie jest zabór brukselski, nie ma obowiązku być pod tym zaborem, a jednocześnie nie tak dawno, parę dni temu też premier mówił, jesteśmy zwolennikami, żeby Bałkany Południowe dołączyły do Unii Europejskiej jak najszybciej, bo przecież to jest wspaniałe rozwiązanie dla Europy. To wreszcie jest to zabór, czy wspaniałe rozwiązanie? Czy to jest szansa i bezpieczeństwo? Czy to jest okupacja? I jeszcze raz chcę to podkreślić, ja odczuwam i w Parlamencie Europejskim, ale także w Radzie Europejskiej, ponieważ często uczestniczę teraz ze względu na trialog nad moim sprawozdaniem, swego rodzaju zmęczenie i taką reakcję, że dajmy sobie spokój, coś znów wymyślicie, my robimy swoje. I tego się obawiam, pani redaktor.
Mam nadzieję, że puenta się nie zrealizuje i Polska utrzyma zainteresowanie, które będzie bardziej pozytywne. Bardzo dziękuję za tę rozmowę i za plany na kongres, na to, co ma Lewica uchwalić i czym się zająć. Moim gościem snującym te plany był eurodeputowany Nowej Lewicy już za chwilę Bogusław Liberadzki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i cieszę się, że w punkt może trafiłem. Dziękuję pani redaktor osobiście.
Dziękuję.